Siemanko moi drodzy, jesteśmy na dzień przed wyjazdem. Lecę właśnie, bo zapomniałem kupić niestety do Hiszpanii mikrofonu krawatowego i tak patrzę, kurczę, nigdzie nie ma go dostępnego w sklepie. A co więcej, chciałem kupić gimbal do telefonu, żeby ten ekran, wiecie, aż tak tutaj się na mnie szarpał. Także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć. Widziałem, że za 15 zł coś jest w Galerii Rzeszów, do której szybko staram się czmychnąć przed innymi, zanim mi wykupią się tą promkę. Mam nadzieję, że złowimy fajną okazję. Nie wiem jak wy, ale ja jakoś w tym roku w ogóle nie czuję tej magii świąt. Może dlatego też, że Wigilia jest już w sobotę. Mamy piątek, jak to nagrywam. Także trochę mało czasu też zostało, żeby się konkretnie przygotować. No ale też mam wrażenie, że ten rok był taki dość specyficzny, że wszystko takie zwrotne, wiecie, dynamiczne i ludzie nie mieli nawet czasu się chwilę zastanowić i pomyśleć o świętach. No a my jesteśmy w Galerii Rzeszów. Szczerze powiedziawszy, już mega długo mnie w niej nie było. Także mamy czas i miejsce, żeby troszkę poogarniać, ponadrabiać zaległości. No i idę teraz do jakiegoś komputerowego, bo nie mogę niczego znaleźć, szczerze. Chciał człowiek kupić sobie mikrofon krawatowy na wyjazd, no tu patrzcie, jaka kolejka. Tam wszyscy ludzie stoją do wejścia do... Czekajcie, bo akurat drzewo zasłania. Do X-Komu. Czekajcie, o dalej, o jest X-Kom. I ciężko się w ogóle do niego dostać, także ja nie mam teraz za bardzo czasu. Myślałem, że zrobię ten temat w pół godziny, a tu widzę, że wyprawa na cały dzień będzie by się szykowała. Dlatego odpuszczam chyba temat z tym mikrofonem, no i nie wiem, jak go załatwię. Także prawdopodobnie będzie vlog z telefonu chamski, taki wiecie, bez majka. No ewentualnie wezmę coś ze sobą, jakiś mikrofon, ale to nie widzi mi się trochę. Dobra, zobaczymy jeszcze. Na dzień przed wylotem do Hiszpanii trzeba jeszcze odwiedzić starych kolegów, także jesteśmy u Matiego. Siema Mati.
Siema.
Siemanko, uczymy się, moi drodzy, Benoniego, także Mateusz jest bardziej nie na treningu, a na rozmowie kwalifikacyjnej do zostania Benonowym chessmasterem. Miejmy nadzieję, miejcie nadzieję, że mu się uda. Ma naprawdę przed sobą spore wyzwanie w postaci ciastka warszawskiego. Musi je zjeść na jednego gryza i wtedy będzie Benonowym szachmeisterem. Brawo Mati, dam wam znać w komentarzu, czemu wyszło. <laughs> O, piąteczek, moi drodzy, kulturalnie barrybny.pl, polecam bardzo w Rzeszowie. Mamusia już weszła do środka, także idziemy coś przepysznego przekąsić, wyrafinowanego przed wyjazdem, a nie tylko chamski dara kebab. Dobra, zobaczymy, co tu mają.
Ryby z pieca. Parowego, smażone. Pięknie. Suróweczki. Mniam, mniam, mniam. Skoro święta, to musiałem postawić na karpia. Szczerze powiedziawszy, chyba pierwszy raz w życiu go jem, bo przynajmniej sobie go tak nie wyobrażałem. Tu mama ma dorsza. Także jest spoko, sałat, suróweczka z marcheweczki. Ekskluzyw. Mama choć trochę chciała mi tutaj oddać klimat świąteczny i przygotowała pyszną porcję ciast. Mamy tutaj... Co tutaj jest, mamo?
Rolada makowa, serniczek, tutaj torcik i Raffaello.
Tutaj? Tutaj? A tu? No i także wyżerka, potem chwila drzemki i zabieramy się później.
No i oczywiście warszawskie.
No i warszawskie tutaj jeszcze ciacha. Tak jest. Dobra, moi drodzy, mamy godzinę 22, do odjazdu zostało niecałe 6 godzin. Moi drodzy, pokażę Wam teraz sprzęt, który ze sobą zabieram. To jest tak, słuchawki bezprzewodowe JBL-a, udało mi się je ostatnio naprawić. Logitech, myszka bezprzewodowa, na niej będę Wam pokazywał partię i przesuwał piękne posunięcia już w analizie. Generalnie myślałem, żeby wziąć kamerkę Logitecha starą, gdyż tutaj chcę Wam pokazać, mamy nową kamerkę Logitech. Ale nie biorę jej ze względu na to, że nie ma potrzeby, gdyż tutaj bardzo mnie zaskoczyła jakość nagrywania tej... Nagrywamy się, dobra, zobaczymy tylko, jak to zrobić. No, wydaje mi się, że naprawdę jest to wszystko ok. Tutaj mamy jeszcze powerbanka w razie czego, mam nadzieję, że go nie zapomnę. No i dwie ładowarki, tak żeby w razie W mieć z czym ładować. Tutaj plecaczek, do którego wrzucę laptopa, torba na ciuchy i całą resztę. Także myślę, że jestem już fajnie przygotowany, jeszcze saszeta na portfel i wszystko. No i jedziemy na Hiszpanię. Jestem już, moi drodzy, na dworcu, wszystko jest na razie póki co ok. Jechałem Boltem wyjątkowo dzisiaj. Mama nakłoniła mnie do tego, ja osobiście nie przepadam za tego typu rozwiązaniami. Szczerze powiedziawszy, szedłbym z buta, gdyby nie ona. A tam w oddali, nie wiem czy już widać, o jeszcze chyba nie widać, ale będzie do nas za momencik jechał pociąg, którego wsiadam i ciśniemy na WWA. Jednooki bandyta jedzie. I szukamy jedenastki teraz. Jedenastka jest nasza, tutaj widzimy 14, znaczy wy pewnie nie widzicie, ale o, ludzie już też, ranne ptaszki. Także my chyba z tyłu, z tego co się orientuję, ja to już przywykłem. No. Dość krótki pociąg, muszę przyznać, ale myślę, że wystarczy. Chociaż mówili, że dzisiaj będzie dużo ludzi, ale jakoś na razie tego nie widać. Mam wrażenie, że szczątkowa ilość osób.
Muszę wam powiedzieć, kochani, że spadł mi kamień z serca. Za mną tam kościół w renowacji, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że udało mi się wyspowiadać przed wylotem. Szczerze powiedziawszy, bardzo nie lubię wyjeżdżać w dalsze podróże bez posiadania czystego sumienia. No i postaram się je zachować jak najdłużej. To zarówno jako człowiek, jak i szachista, żebym tutaj mógł dobre ruchy z czystym sumieniem wykonywać. Także ja już jadę się spotkać z moim kolegą, którego będziecie mieli okazję za niedługo spotkać. I lecimy, moi drodzy, lecimy. Mam nadzieję, że będzie nieco bardziej słonecznie niż tutaj, bo na razie Warszawka nas dość mokro wita. Znajdujemy się obecnie w Złotych Tarasach na górnej płycie, no i niestety muszę się wam pożalić, że skusiłem się na KFC. Szybkie, chamskie, lecę zaraz do kolegi, tak jak już wspomniałem, i muszę czymś zapełnić na szybkości żołądek. Siema Piotrek.
Siema.
Siemanko. <laughs>
Czy uważać ci za trolla, czy nie?
Na pewno. <laughs> Lecimy, moi drodzy. Widzimy się w słonecznej Hiszpanii. 5 seconds. Dolecieliśmy. Cali, zdrowi, szczęśliwie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Lot bez żadnych problemów. Poznałem Czarka, przedsiębiorcę, prowadzi firmę swoją, o której wam pewnie nieco później więcej opowiem. Mega fajna persona. Lot zleciał naprawdę błyskawicznie. Drzwi się same otwierają przed nami, także witamy Hiszpanię w bardzo dobrych nastrojach. Piotrze, jak pierwsze wrażenia w Hiszpanii?
Bardzo fajnie.
Jak powietrze?
No, na razie śmierdzi, nie?
Śmierdzi do autobusów, co nie?
Tak, tak.
No, ale myślę, że się szybko zaklimatyzujemy, a teraz pędzimy w stronę naszego hotelu, który jest troszkę stąd 2 godziny pieszo. A że nie jesteśmy aż tak dobrymi piechurami, Piotrze, to chyba busem pojedziemy, co?
Najwyżej będziemy piechurami. Z musu.
No jak? Piotrze, dotarliśmy do naszego celu, którego jeszcze dzisiaj nie widać, bo mój aparat tego nie ogarnia.
Ty, ale my mamy na plażę mieścina.
Stary, mamy 200 metrów na plażę, Piotrze, i nie zawahamy się tego użyć. Także, moi drodzy, widzimy się jutro we vlogu na plaży. Na plaży. Piotrze, gdzie my trafiliśmy?
Nie wiem, ale wyczułam wielu, wielu Hiszpanów.
Podoba mi się. Wiele Hiszpanek?
Tak, to tak, zdecydowanie tak.
Wow.